Kojarzycie DBD? Tak, to jedna z tych najbardziej frustrujących gier, o jakich możecie sobie pomyśleć. Generalnie spoko gra, ale ja jej naprawdę totalnie nienawidzę i to właśnie z tego powodu w dzisiejszym odcinku przechodzimy do DBD, ponieważ wyszedł nowy chapter, mianowicie chapter z Five Nights at Freddy's, który dodaje Springtrapa do tej gry, którym możesz grać oraz całą mapę z Five Nights at Freddy's. Naprawdę nie sądziłem, że kiedykolwiek zrobię materiał z Dead by Daylight, bo nienawidzę tej gry, mimo tego, że lubię w nią czasem zagrać, to właśnie z tego powodu w dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, jak właściwie wygląda ten chapter i zagram kilka gier Springtrapem w DBD, żeby zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, bo jestem ekspertem i jestem w stanie się wypowiedzieć. W związku z czym, moi drodzy, właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Nim zaczniemy, wpadnij na mojego Instagrama i TikToka. Linki masz w opisie tego filmu. Na Instagramie przebiliśmy 10 tysięcy obserwujących, za co naprawdę bardzo, bardzo wam dziękuję i ciśniemy dalej po 15 tysięcy, dlatego jeżeli jeszcze cię tam nie ma, to bardzo cię proszę, wpadnij tam i zostaw tam obserwację, będzie naprawdę mega miło, zostaw też suba na kanale, jesteś tutaj nowy, bo to naprawdę bardzo pomoże mi w dalszym rozwoju. Dla tych kilku osób, które mogą nie wiedzieć, szybko wytłumaczę, czym właściwie jest Dead by Daylight. Jeżeli jeszcze nie natknęliście się na tę grę w internecie, co uważam, że może być całkiem niezłym wyczynem, ale spoko. Dead by Daylight to gra multiplayerowa, w której to na jednej mapie pojawia się pięciu graczy, z czego czwórka to tak zwani survivorzy, ocalali. Ich zadaniem jest naprawienie pięciu generatorów na mapie i ucieknięcie z tej mapy przy jednoczesnym nie daniu się zabić killerowi. Killerowi, czytaj mordercy, zabójcy, którego to wciela się piąty gracz, którego jedynym zadaniem jest zabicie wszystkich surwów poprzez najpierw atakowanie ich, następnie wieszanie ich na hakach. W zwyczajnej rozgrywce trzy powieszenia ocalałego na haku oznacza jego śmierć. Aktualnie gra jest całkiem nieźle rozwinięta, jest całkiem sporo zabójców do wyboru. Oczywiście duża większość z nich jest płatna. Jest też wiele licencjonowanych postaci pochodzących z innych znanych dzieł i przykładem jest tutaj właśnie Springtrap pochodzący z FNAFa, który został dodany niedawno i to właśnie nim się zajmujemy. Jeżeli chodzi o DBD, gra jest w porządku z tym, że ma na maksa toksyczną społeczność. Poza kilkoma normalnymi osobami, które grają w tą grę, to stanowcza większość graczy prezentuje się jako jakieś final bossy bezrobocia. Może to lekko zbyt bekowe nadużycie, ale naprawdę nie znam bardziej toksycznej społeczności niż społeczność DBD. Naprawdę większość tych ludzi jest okropna. A jeżeli zrobisz coś, co im się nie podoba, to nie wiem, wyzywają cię jakkolwiek. I generalnie będą zachowywać się w mega toksyczny sposób. Generalnie DBD to nie jest gra, którą należy brać jakkolwiek na poważnie. Ja mam z nią bardzo toksyczną relację, gdyż raz na jakiś czas coś mnie najdzie, nawet nie wiedzieć czemu, że chcę sobie w nią trochę pograć i w sumie to gra się w porządku, aczkolwiek później staje się coraz bardziej frustrująca i z reguły wtedy odpuszczam, bo naprawdę nie ma co tracić na to czasu. I w sumie to jest takie Dead by Daylight w skrócie tak naprawdę. Skoro absolutne podstawy mamy już za sobą, przejdźmy bezpośrednio do rozgrywek Springtrapem w Dead by Daylight. Rozegram sobie dzisiaj trzy mecze i zobaczymy, jak będzie to wyglądać, więc przejdźmy bezpośrednio do pierwszego z nich, a później zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądać. Siema, dzisiaj robimy coś, co nie spodziewałem się, że wydarzy się kiedykolwiek. Stary, gramy w DBD. Znacie go. You know who the fuck is this guy. Oto Springtrap. Tak, dodali Springtrap do Dead by Daylight. Ja nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zrobię film z tego szatańskiego pomiotu po prostu, ale jeden raz zdecydowałem się wydać na tą grę 20 zł. A gdyby to było tylko 20 zł, od tego wyjdźmy. Anyway, tak jest. Oto Springtrap, dodali go do DBD. Zobaczymy.
Dobra. Ej, dobra, on ma fajną animację, bo chodzi. Nie wiem, jak to się ma z resztą. Okej, fajne. No i okej, tak to wygląda. Z tego co wiem, to ten toporkiem... Czekaj, bo on z toporkiem jest... Może czemu ta gra tak ladży? Był tu coś? To coś tu był, coś tu był. Może strasznie się dziwnie tym gra. O! Pięknie. Wait. Ona wyjdzie tu, pięknie. Aha, to tak działa, dobra, sorry. Ale że ja to przymuliłem, hopie. Siema. Pyk, pyk. Aj, myślałem, że siądzie. Myślałem, że siądzie, szczerze. A dobra. To nieważne aktualnie. Jak się tym rzuca? Toż to jest mega dziwne. Okej. Ja nie lubię ogólnie rzucania takiego, bo to jest troszeczkę jakbym grał huntreską, więc... I... Dobra, Ziuto biegnie tędy. Dobra, coś ten Ziuto ogarnia, nie? Mimo wszystko. Dobra. Generalnie nie ma sensu na to tracić czasu. Jestem ciekaw, jak to działa. Okej. What the fuck? <laughs> Ziuto. Bęc, kur... I dobra, okej. Coś tam wchodzi, coś tam człowiek pamięta z tej gry jeszcze. Very nice, very good. Boże, ale kompromitacja. Ileż ja w to nie grałem, człowieku. Pewnie ktoś tam podejdzie, pewnie. Będzie free hit, będzie free hit. Pięknie, dobra. Okej, ty idziesz tu. Dobra, ziuto, ziuto, ziuto. <laughs> Yeah. Dobra, ziuto jest złapany. O, mega dziwna jest ta mapa, nie siedzi mi do końca. Ziuto, ziuto. Ziuto, you are stupid. You stupid, my friend, so much. Dobra, ziuto. Czyżby mi postanowił poświecić? Nie postanowiłem poświecić. Dobra, ładnie. Dobra, ziuto. Okej. Okay. Ale dziwnie się tym gra strasznie.
Let's go, my man. Beauty, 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 beauty. Let's go, my man. Dobra, friendo. Friendo, friendo. Dobra, okej. Nie powinno się tak grać. <laughs> Ja mam to gdzieś, mnie to nie interesuje. Friendo. I... Nie tym razem. Dobra, friendo odpada. Ktoś nie może zwyzywać, że tak się w to nie gra, ale mam to gdzieś. Serio, nie mogę? Dobra, friendo. Nie za bardzo kumam, jak to działa. Ale dobra, to jest jakieś takie tepanie się po mapie. Możemy to teoretycznie porównać do co niektórych killerków. O. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Czy ktoś tu siedzi, czy go tu nie ma? Ktoś tu lubił siedzieć w tym, ale pewnie go nie będzie, dobra. Okej. Dobra, panie kolego. Okej, widzę go, widzę tutaj ziuta. Siema, ziuto, cyk, man. Dobra, okej. We going after that ziuto, man. Zrzucaj to, nie zrzucasz tego? Dobra, Young Ziuto shit, Young Ziuto shit. Bim! Było to trochę ryzykowne podnosić go z tego miejsca. Ale jak jest git, to po co to zmieniać, jak działa, nie? Wiesz, o co chodzi? Dobra, Ziuto. Ziuto, what you doing, man? Dobra, on wbiegł sobie do szafy, co? Serio? Dobra, okej, spoko. Spoko. Buongiorno, no problemo. No tam jest ten ziuto, dobra. Aha, no dobra, okej, XD lol. Pum. What did you do, my man? Friendo, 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 friendo. Yeah, pięknie, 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 pięknie. Yeah. Very good. That's so fucking beautiful. To jest to, co chcę widzieć, człowieku, w tej grze. Właśnie to chcę widzieć. O to w tej grze chodzi, tak trzeba żyć. Ten drugi leży gdzieś tu, chyba?
Nie wiem, ale na razie to skopnę lepiej. Dobra, ona jest ściągnięta. A gdzie leży ziuto mój? Lekki slag, ale who cares? Dobra. I like that. I like that. I like that a lot. So... <laughs> Boże, ale on ma świetne voice liny, nie? Dobra, ogólnie... Gdzie on żer tą mordę? Gdzie on jest? A bo on wdepnął w to... W topora, tak? Jak rozumiem. I oni sobie działają tamto. You're not good, you're not good enough for me. You're not fucking good enough. That's what I like a lot, my friend. Dobra. Powinienem się tam dostać teraz. And that's what I like. Fuck, nie wiem. Jak to działa? Ja chciałbym wiedzieć, jak to działa. Czyli, że ja muszę pewnie right clickiem, nie? A, kontrolkiem. Ale fajne. And that's what I like. Czy się opłaca ją tu ściągać? Fuck that shit. To było ryzykowne, żeby on mnie teraz zdzielił. A dobra, teraz tylko gdzie się hatch pojawi. Szczerze mogę tego ziuta wypuścić. Ale jak będzie opcja, żeby go nie wypuszczać, to może nie. Zobaczmy, może hatch się pojawi tutaj? No dobra, we going, we going, we go. Ty! Spoko. Spoko. No problemu, ma ziuto. Dobra, ziuto. Dobra, on jest za miękki w uszach na mnie. Ziuto, you are too, you too, nie. Dobra, zobaczmy Mori, nie? Okej. Dobra. <laughs> Ziomek wyszedł z gry. Pięknie. What the... Nie wiem, co mam myśleć, mega dziwne to było, stary. Ale to było dziwne. A wszyscy wyszli? GG. Lepiej to sobie zostawić chyba. Wtedy będę szybszy, bo ma chyba 4-4 normalnego speeda. Aczkolwiek 4-6. W momencie kiedy... W momencie kiedy... W momencie kiedy...
A i spodziewałem się, że on tu będzie. Oj, Buxton. <laughs> Trafiłem go, myślałem, że nie trafię. Dobra. On jest tu. Broski, you so fucking stupid, my friend. <laughs> Wie, zawsze to działa. To w tej grze zawsze działa. To nie ma opcji, że ci to nie zadziała, stary. Jak potrafisz to zrobić, nie? Damn, to było przepiękne. Kolego złoty. Very nice, very good. A, wejdź se tam. Okej. Come on. Dobra, ładnie. What the fuck, co to był za odgłos, stary, właściwie? Bardzo dziwna jest ta mapa. He! Dobra. Pięknie! Odwróć się tu. No cap! No fucking cap! Anyway, to lepiej skopać. Ej, ej, to powinno siąść, to powinno siąść. Pyk. <laughs> Dobra, S. To nie jest kampienie, to nie jest lagowanie. A jak tak uważasz, to sorry, <laughs> mam to gdzieś. Stary. Who cares about DBD? What the fuck? Okej. Dobra, ziuto. Ziuto. One, two. Yeah. Dobra. Pasowałoby troszeczkę. On ma prześwietne voice linesy. Te voice liny są wybitne. Są naprawdę świetnie zrobione. Nie wiem, kto podkładał głos. Czy tu biegł? Nie. Ale są naprawdę dobre. Dwightior! Tak właśnie myślałem, że go dawno nie widziałem. <laughs> Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem, że tak będzie. Byłem pewien. Ha, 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 ha. Dobra, friendo.
W sumie bez sensu, że poszedłem tędy. No to mamy to, co mam ci powiedzieć? No jak? Jak? On miał być trafiony. Zatopiony, tak jest, dobra. Wracam tu, bo oni tutaj bardzo nieładnie robią. Zakładam, że tutaj mogę chyba jeszcze patrzeć na tamte, bo ten Dwightior może coś ogarniać, przynajmniej spróbować. Ale ty jesteś niemądra, ale żeś ty sobie zrobiła teraz. O Boże, ale żeś to... Właśnie tak, o tym mówiłem. A, ty, ona pierwszy raz wisi? God damn. Warto się przenieść do tamtych genów i zobaczyć, jak to wygląda. W szczególności... No kurde, wiedziałem, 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 że tak będzie. Ale dobra. Idą, idą, idą. Serio, nie trafiłem? Friendo, what did you do? What did you do? No. <laughs> Dobra. Podnieś, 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 podniosłem. No, no. Dobra. Boże, bardzo by się przydał tutaj... Jak się nazywa ten perk? Ten, przez który nie mogą wyjść. Blood Warden by się przydał? Tak, ale on trochę za trudny może. Dobra. Spoko, nie każdą grę trzeba wygrać. Wow. Chica mogła wyglądać trochę lepiej. Pokaż mi to, pokaż mi to, pokaż mi to, pokaż mi to. Mogli trochę lepiej wyglądać, ale jest fajnie. Dobra. Anyway, lecimy. W ogóle swoją drogą troszeczkę to dziwne, że patrzyliśmy się na nich tutaj. Dobra, czekaj, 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 bo teraz będę niewykrywalny. <laughs> Man. Man. Co ty chciałeś zrobić?
He, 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 he. Obstawiam, że ktoś będzie to robił. No dobra. Spotkam tam kogoś? Nie. Dobra, let's get it. Gdzie ja przyszedłem? What the fuck? Beauty. Dobra, lecimy za nią. Ty to zrzucisz? Nie. Dobra, myślałem, że tak wsiądzie. Wait. Dobra, okej, porobiła mnie. Przecież cię widzę. Mordini, ja cię widzę. <laughs> Dobra. O to mi chodziło, dokładnie o to mi chodziło, nie? Sorry, że to znowu ciebie gonię. Ale no tak wyszło, man. Dobra, okej, prawie by to było, nie siadło, luz. Bill! Cyferka. Dobra. S. Dobra. Ona tu przyszła za mną? A to on tak syczy, dobra. I ja, dobra. Pięknie. Bez latarki, dobra, ładnie. To jest ładna sytuacja. To jest ładna sytuacja, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Okej. Ładnie, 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 bardzo ładne to było. Ale sorry, no. To nie powinno się tak robić niby, ale mam to gdzieś. Dobra. Goodbye. Dobrze, William, tak trzeba żyć. Dobrze powiedziane, lepiej bym tego nie ujął. Dobra, ładnie, ładnie. Bardzo mi się podoba, jak to działa. Przewybitnie. Dobra. Teraz no way out. Nie, bo jeszcze tamta nie wisiała. Okej. Commander Xbox 360. W Billu.
Dobra. Oj, Billu, oj, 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 oj. Dobra. Tyk, tyk. Tyś, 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 tyś. Tyś. No jo! Ale zrobił mnie, zrobił mnie, dobra, okej. Dobra, okej. Tyś, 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 tyś. Brat to rozkminił, ale to mu niewiele dało, dobra. There is no escape. Powiedział William Afton. I, dobra. Dobra, okej, ładnie grają. Całkiem to ciekawie jest w przekminiu. Oj, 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 żeś przesrała teraz. Oj, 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 oj. Cyk. Pyk, pyk. Dobra, S. Tutaj Bilu coś próbował, nie? Tu gdzieś Bilu siedzi. Heh. Gościu, co to? Okej. Zostałem stebagowany. Typie, no chance. Typie. Typie. Bo, bro. Bro, to jest wręcz smutne, co on robi. Teoretycznie powinien teraz iść tego gena obronić. No właśnie. Ale uznaję, że to bez sensu. Tak ten zostanie powieszony, a dalej mam całkiem niezłą przewagę tutaj. No i dobra, geny są tak. Trzy genika to tu nie ma. Ale to nieważne jest. Mega to jest spoko do przenoszenia się z miejsca na miejsce, szczerze. Heh. Dobra. Ej, aha, bo ja mam to poblokowane. Zajebiste. Mega OP, szczerze. Oj bro, oj bro, oj bro. Yeah, dobra. Easy, easy, easy. Dobra, okej, czy ona już ściągnęła? No problemu. No problemu na ten moment. Idziemy tędy. Idziemy tam. Spoko. Dobra, free hit, free hit, free hit, free hit, free hit, free hit, free hit. Free hit. Może to być decisive strike akurat, ale zakładam, że... Okej, dobra. Ładnie. Ładnie.
Dobra. DS będzie? Będzie DS. DS będzie, jestem pewien. Nie ma DS-a? Szkoda. Co tu się stało właśnie? Okej, ładnie, ładnie ją tutaj ściągnęła. Podobało mi się to. Fajne, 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 fajne. Dobra, teraz chciałem się troszeczkę stamtąd pogonić. Okej, spoko. Backstone. <laughs> O to chodziło. Dobra. Zrzuć mi to, zrzuć mi to. Tak, tak, tak. <laughs> Mega mocne. Fajne. Czy tu już czysta beka wjeżdża? Spoczko. Możemy się tak bawić, mi to nie przeszkadza. Mhm. No to co? Kończymy to, dobra. Dobra. Buongiorno. <laughs> Zobaczmy jeszcze raz tego. Okej. Ładna jest ta animacja. No i co? DBD Master, co mam wam powiedzieć? Very nice, very good DBD Master. Yeah. Oj, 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 oj. Glitch trap, dobra. No to jest glitch trap z gry. Nie lubiłem nigdy jakoś mega tego, jak on w grze wyglądał, ale jest spoko. Okej, to jest afton z filmu. Też jest całkiem ładnie wykonany. Spoko jest. Najlepsze jest to, jak masz jumpscare jego. W sensie jumpscare, nie jumpscare. Jak on robi mori, czy tutaj zabija gościa, to Nefiliard drze ryja tutaj jakby, to jest mega śmieszne. Co to jest? Mega bez sensu, nie rozumiem, po co to tutaj jest. Mega to jest bez sensu. A to? A to jest toksyczny clown? Te dwa tak trochę bez sensu się wydają, nie? Ale reszta mega spoko. Szczerze, mocne. To był cały Springtrap w DBD. Według mnie spoko, nie spodziewałem się niczego więcej, generalnie ani mnie to za bardzo nie zaskoczyło czymś niesamowitym, ani, nie wiem, nie stwierdziłem, że jest to gówniane i bez sensu czy coś. No w zasadzie taki killer jak każdy inny, tylko że jest Springtrapem i mapka jest całkiem w porządku, chociaż Być może pewne struktury mogliby poprawić. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, wpadnij na mojego Instagrama i TikToka, linki masz w opisie tego filmu, zostaw suba na kanale, jak jesteś tutaj nowy, a tymczasem trzymajcie się, do kolejnych filmów, słyszymy się już jutro w wyjaśnieniu całej fabuły FNAFa Secret of the Mimic, trzymajcie się, cześć!